Wyobraź sobie, że Neo w Matrixie to nie Keanu Reeves, a Will Smith. Brzmi dziwnie, prawda? To nie jedyny taki przykład. Will Smith zrezygnował z roli Neo, bo wolał zagrać w filmie Bardzo Dziki Zachód. No cóż, wyszło jak wyszło, a Matrix przeszedł do historii kina. Nicolas Cage miał zagrać rolę Supermana w filmie Tima Burtona z długimi włosami i czarnym kostiumem. Ostatecznie film skasowano, ale zdjęcia z planu przetrwały. Czas na hit. Emily Blunt była pierwszym wyborem do zagrania Black Widow. Ostatecznie zrezygnowała z angażu, bo była związana kontraktem z filmem Podróże Gullivera. I tak rola trafiła do Scarlett Johansson, a resztę już znamy. A teraz wyobraź sobie to wszystko w alternatywnym uniwersum. Jaka rola byłaby lepsza od oryginału? A może ty masz swój typ, który idealnie wpasowałby się w inną znaną rolę? Koniecznie daj znać w komentarzu i wpadaj po więcej takich ciekawostek.